To jest wodro, mogę tepnąć.
Zdefuj ktoś cekę, zdefuj ktoś ten cekę.
Jest
Dwa mogę tepnąć.
Do Rotmansa.
Dobra, teraz fokus. Patrzcie na ten zeskok, nie patrzcie na cekę, ej.
Patrzcie tam zamkami wszyscy.
Dwóch przy Feberze, dwóch przy Feberze ma być. A reszta patrzy na ten zeskok.
Gdzie tu mają zeskok?
No tu kurwa.
Tutaj to drewno.
W środku jest tak, żeby...
Hmm. Co tam chłopaki? <laughs> Ej, otwiera,
Otwiera, wychodzi.
Leży. Leży.
No jest ładnie.
Nice.
Rotmans, jesteś wodra?
To ja buduję.
Kto biegnie wodro?
Przynieś dwie seki.
To już idę go sukrować.
Oni co nie wyjdą chłopy, kurwa.
Zrespił się, zrespił się chyba. Otwier otworzył drzwi.
Wychodzi, uwaga.
Po headzie, po headzie.
Ej, dobra, idźcie odebrać kity, Sebek.
No.
Stoi.
O kurwa, przez ścianę wyjebałem.
Dawaj, Rot.
Ale heada było widać głowę.
Tak. Pesteczkę dostał.
Czemu wy tam u góry stoicie?
No bo on tu ma zeskok.
Macie.
Proszę mi.
A mu czapeczka wystaje.
O, idzie.
Ile jeszcze cek potrzebujesz?
Nie wiem, weź kita jedno, Ewipa.
Zbiera się.
Jednego tylko Ewipa? Dobra.
Ej, kolekcjoner.
Ej, w środku do mnie jest potrzebna osoba.
Kolekcjoner, biegnij naokoło.
Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Biegnij naokoło, ja tu skałę wejdź.
Po tej C C wchodzi jedna osoba.
A chyba?
Tak, naokoło biegnij, no.
Dobra, nieważne, nie wybuchł.
To będziesz widział cały ten, wszystko.
Dlatego, że...
On tu może rozmurować górą, nie?
Dostał ode mnie dwa ryje, kurwa, i żeś trafił go tylko.
Nie, ja też mu zajebałem w łeb, bo mi pokazało.
No, ode mnie dwa dostał.
Kto tam zbiera? Kto co biegnie?
Będziecie się kłócić, kto kogo zabił.
Tu jest zajebiście, tu gdzie ja jestem.
Dobra, ceki przynieś ktoś.
A few moments later.
Na ziemi ceki leżą.
Zeskoczył, zeskoczył.
Ej, zeskoczył, zeskoczył.
Do was, zabijcie go.
Masz.
Chyba nogę sobie złamałem, nie mogę go dogonić.
Drzwi są otwarte, jakbyś tam na skale mógłby tam skoczyć.
Czy nie masz już? Nie masz.
Znowu zeskoczył, znowu zeskoczył, znowu zeskoczył.
Leci. A, na głowę mi wylądował.
Reku cicho pod mainem?
Kurwa.
Cicho.
Coś muszą mieć, bo chcę murować.
Jak tych drzwi nie zamknie, to to kurwa przejmuję mu, nie?
Wpierdalaj się na górę.
No idę właśnie.
O, jest.
O, jest coś.
O. Dobra, to wracam.
Potem u góry.
No faktycznie jest
pięć D to.
Dobra, bijcie, bijcie. Co leci? Co leci do
Ja, ja, ja,
Temu nie, nie, nie klep, nie klep. Glina i ten, drewno.
A, sorry.
To mi zabił.
Zabiłeś go?
Nie, nie, sorry, sorry.
On się zbiera.
Zamuruj tak.
A to na dole żelazne radio.
Nie, to najpierw to. Posuńcie się, ja wchodzę.
Jak postawisz na drzwi, to na obie pary, no.
To drzwi niedomknięte są, ja nie mam pompek coś.
Tylko stój tam ktoś, stój tam.
Nie no, nie, nie, raczej nie w bazie. Boski wchodzi pierwszy.
No.
Dobra, wchodź, wejdźcie pierwszy.
Dobra, jedę pierwszy.
Tak. Ja zostaję.
Ostatnio, czekaj.
Już totem?
Nie, ostatnie drzwi.
Jedne drzwi.
Może, ale... Ej, ty przebierasz skrzynkami.
Dobra, stój tu ktoś.
Stoimy na zewnątrz za X-em.
Ja będę stał, możecie iść.
Stój przy drzwiach, stój przy drzwiach.
Tam jest, stój tu przy drzwiach. Posuńcie się, posuńcie się, mam cekę.
Ale że chuj kurwa odpala to?
Mogę pierwszy iść. Weźcie tu macie
Dobra, ja roz- ja rozbieram tą bazę.
To, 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 to.
sto, sto ammo to masz.
O, dobra.
Wiesz co było?
No drewno.
Ile
Drewna kurwa z piętnaście staków.
Burka trochę.
W sensie desek.
Tylko mam więcej nie mam, wyrzuciłem przed siebie.
Jak nie pójdziemy i tak wszystko pójdzie na... Trzy ceki od żelaza są cztery.
Dobra, plantuję na drzwi.
Otwierałem.
Ile masz cek na S F R?
Cztery.
No i git.
Mogą ten.
Jest pod drzwiami,
drzwi.
Idź ktoś z tyłu, idź ktoś z tyłu.
jest pod drzwiami.
To ciągle
Wywali. Wywaliło.
Wchodźcie, wchodźcie. Nie w skrzynki, nie w skrzynki.
Zamurował żelazem.
Nie zamurował, a zamurował.
Ale tą drugą tu wal. Wal na to drewno.
Ale na drewno to nie wyjdziemy, kurwa.
Żeby ci nie wyjebało tam. Wejdź ktoś.
Kto z góry? Kto, kto
Kto z góry, kto z góry?
To ja, to ja.
Zamurował, zamurował.
No i, no i to, drewno jest.
Na drewno.
Żeby tyłem nie wys- wyszli.
Ja stoję, ja patrzę.
Bo ja patrzę, ja patrzę.
Weź coś też z pompą. Chodź tu z pompą.
Muruję.
Wysadzi, wyjebie.
No wchodźcie.
Idę pierwszy.
Wyjebało.
Totem, totem od razu.
Nie wszyscy, nie wszyscy.
Kurwa.
Dobra chłopaki, kurwa, no war.
Ile drewna, ty zoba!
Chłopie.
Was taki kurwa.
Ile wapnia, ty?
Zoba na skrzynki.
Szybko do odru, do odru. Kto ma najwięcej temu? Do
Bierzcie itemy na siebie i do... To pójdzie tak, no nie?
Nie wiem.
Zaplantuję.
No, pójdą drzwi. Wali się dach.
Zamurowane, a nie. Dynamit dawaj.
Posuńcie się. Kto to jest? Noc jakiś. Dupa.
Element kogoś pikany.
Ej, typ, typ, typ. Typ tu jest.
Siorek. Daj mi to drewno, to ja pojadę z tym.